Dlaczego baba, a nie pani?
<laughs> Dobrze. Bo to był żart. Nie sądziłam na początku, że jako polonistka mogę kogokolwiek zainteresować w mediach społecznościowych.
Okej. Mhm.
Pisałam różne historie z lekcji na swoim prywatnym profilu i podobno były zabawne. Ludzie prosili o to, żeby można było je udostępniać dalej. Ja nie chciałam. Aż w końcu sobie pomyślałam, że to jest taki dowcip troszeczkę jak ej, baba idzie albo facetka idzie, chowajcie, chowajcie fajki, idzie facetka.
A, a dzieci mówią na panią baba?
Wczoraj faktycznie w bibliotece uczniowie z pierwszej klasy przyszli zobaczyć w szkole, gdzie jest biblioteka i powiedzieli: dzień dobry, pani baba. <laughs>
<laughs> To słodkie. To słodkie. A co było pierwszą porażką? Baby?
Pierwsza porażka baby, może jakieś złe decyzje, takie w stylu nie, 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 dojeżdżanie na przykład do uczniów.
A, nuda. Nuda. Nie.
A zawsze chciałam uczyć na, już na Skype'ie. Bardzo nie lubię się przemieszczać, denerwuje mnie to, że nie zdążę, to tempo.
Okej. Mhm. Mhm.
Może jeszcze próba zrozumienia starego pruskiego systemu, który od początku do niego nie pasowałam, już od początku uczenia.
Systemu nauczania.
Wiedziałam, tak, stylu nauczania. Wiedziałam, że w czasach shortów nie mogę uczyć, jak to mówi Bortnowski, polonistyki we fraku, więc od początku już dodawałam jakieś żarty, memy, jak tylko się zaczęły pojawiać, to
Dlaczego mają przyjść i cię posłuchać na, w dniu porażki? Ja nie.
uważam, że mam wiele cennych informacji a propos tego, jak można skostniałe zawody pobudzić do życia i przenieść w dwudziesty pierwszy wiek. Jak wykorzystać nowe media i informacje o kreowaniu brandów, firm, także do nauki o literaturze czy poezji.
Mhm. Mhm. Super, wow. Okej, a czym to się kończy? Je- Jak, e, jak dzieci do tego podchodzą? Oni mają fun z tych lekcji, czy mówią Jezus Maria, to za oszołomka?
Na pewno nie jestem dla wszystkich, bo tak nie da się, ale mam wrażenie, że mają fun, bo wracają, bo często wybierają mnie jako drugą wychowawczynię, żebym się nimi zajęła, bo jednak tych godzin języka polskiego mają najwięcej, więc często są ze mną bardziej związani nawet niż ze swoimi wychowawcami, z którymi mają na przykład jedną godzinę, powiedzmy geografii.
O, okej. Mhm. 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 No, a coś więcej? Co to znaczy związani?
Przez to, że rozmawiamy o literaturze.
Latają za, latają za babą po korytarzach? Baba, baba, weź nam opowiedz jakąś historyjkę.
Nie, w, u mnie w szkole jesteśmy na ty,
Mhm.
więc to nie jest tak, bo pracuję w liceum.
Mhm.
Po prostu nie, ma, nie boją się, mam nadzieję, zagadać. No i tak jest, że to, to jest właśnie taka moja porażka, że byłam w szoku, że nie mam chwili przerwy. Cały czas na lekcjach się produkuję, to jest jakiś na najwyższych obrotach, macham tymi rękoma, skaczę po stołach i jak przychodzi przerwa, to chciałabym się wyciszyć, żeby pomyśleć, co jest dalej, ale na przerwie oni też są, więc zaczęłam palić papierosy, żeby wychodzić ze szkoły.
Mhm.
Ale kiedyś wspólnie z moją klasą rzucałam później papierosy.
Dobrze.
Na godzinie wychowawczej mieliśmy projekt Rzucamy palenie.
To
No jestem babą, tak, tak, tak.
nie palisz.
Oprócz tego, że jest zabawnie, no to nie ma zmiłu, jaki jest termin.
Potrafisz być wredna?
Nie wredna, ale pilnuję terminów.
Aha, czyli upierdliwa.
Nie ma, że coś się wydarzyło. No, czasami dostaję tak na tyle zabawnego maila, to może z dwa razy mi się zdarzyło, że e, na przykład rozstałam się z chłopakiem, czy mogę napisać sprawdzian innego dnia, bo dzisiaj nie jestem w stanie myśleć. Myślę, że to jest tak szczere, że no rozumiem, no. To nie jest pies mi zjadł pracę domową.
O, okej. Okej, fajne.
Tak? Więc przez to, że mają taką otwartość, to chyba czują się bezpiecznie.
Fajne. Jak to jest z tymi autorami? Oni rzeczywiście tak n- n- na bakier byli z życiem?
No tak, to są ludzie o dużej wrażliwości, ale ze wszystkimi ludzkimi problemami i ja o tych problemach mówię. O różnych romansach, o tym, że na przykład Krasiński w sumie zmusił swoją żonę do tego, żeby usługiwała jego kochance i jemu, więc pokazuję. Kiedyś zaczepiłam klasę, która w trakcie lekcji chodziła na korytarzu i mówię, macie jakiś problem? Po prostu, że coś się stało. A oni mówi, dlaczego pani mówi do nas jak dres? <laughs>
<laughs> To ładne, to ładne, to ładne.
A jeżeli chodzi o poetów, to też im zawsze mówię o ich wątkach romansowych, o tym, dlaczego Mickiewicz pisał zawsze do innych kobiet niż do swojej żony, która zresztą była chora na depresję i zamykał ją w domu. Na przykład wsadził kraty w okna i, i ona tam była.
Mhm. No i dlaczego?
No bo, no właśnie, taki człowiek o niej nie pisał, bo gdy kobietę nazwiesz żoną, już ją żywcem pogrzebiono, tak napisał i później widocznie w to wierzył.
Okej. Albo napisał dlatego, że tak myślał.
Albo <laughs> tak. Albo y, omawiamy też narkotyki, niemyte dusze Witkacego, kiedy mówię o tym, że to były różne testy na to, że dzisiaj też często ludzie biorą różne narkotyki, dlatego że uważają, że wtedy będą mocniej czuć albo coś więcej czuć, albo to im będzie kreowało wyobraźnię.
Mhm. Mhm. Mhm.
I mówię o tym, że nie było w ogóle świadomości, że to jest narkotyk, tak? To też była taka, że to jest coś złego.
Mhm.
Długo ludzie brali i uważali, że to jest fajna przygoda. No, Słowacki notorycznie z podróży orientalnych przywoził różne tytonie i jak Norwid do niego chodził jako młody poeta, to mówi, że Słowacki w stroju tureckim ich przyjmował, siedząc na dywanie, paląc taką fajkę, po której tak się śmiał, że aż padał na ten dywan.
Mhm.
No i więc ten...
Boże, to takie historie, co to e, e, szkoła banuje w ogóle, nie? To w ogóle fuj, nie wolno, bo to jak, to przecież wiesz i, i w ogóle jakie takie zachowania, przecież nie widziałem, nie?
No ale no właśnie, co to znaczy wiesz? Przecież to byli ludzie. To byli ludzie po prostu.
No, no.
I im pokazuje, że oni byli bliscy im i że czuli tak jak oni. Kiedy Słowacki...
Myślę, że trochę osób cię nie lubi.
Myślę, że tak, tak, ale no trudno. Nie muszą mnie wszyscy lubić i mówię, nie jestem pewnie dla wszystkich też, tak, to jest normalne, ale ja po prostu staram się być taką nauczycielką, jakiej mi zawsze brakowało, bo miałam beznadziejki na, nauczycielki od polskiego, które tylko dyktowały.
Mhm. Oj tam. O, na pewno.
Dyktowały, w sensie to było coś dla mnie z moim poziomem energii, kiedy zawsze muszę coś jeszcze robić albo machać chociaż nogą, przyspieszać.
Mhm. Mhm. Mhm.
To była zmora. Miałam dobre oceny, ale ja w międzyczasie byłam w tysiącach miejsc głową, a ona nadal dyktowała.
Mhm. Mhm.
I ja po prostu potrzebowałam dodatkowych bodźców.
Okej. No to sobie zapewniłaś.
Tak, to teraz ja skaczę. Nigdy też nie chciałam być nauczycielką.
<laughs>
Nie wiedziałam, co będę robiła. Raczej myślałam, że nie.
Nie chciałaś? Okej. No to jak to się stało?
Pracowałam w gazecie kropka pe el, dużo też pisałam wcześniej do Życia i do Życia Warszawy, ale to było dla mnie w końcu nudne. Uznałam, że te tematy, które poruszam, są takie wstawanie o szóstej rano, robienie researchu i później notowanie, że to nie zmieniam świata i miałam potrzebę wpływania, taką wewnętrzną potrzebę, żeby coś sobie udowodnić, że moja praca ma sens.
Mhm. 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 Mhm.
Nawet sprzątałam w barze w trakcie pracy już w tym liceum, dobrym liceum, w którym pracuję w Warszawie, to sprzątałam przez dwa lata bar w centrum Warszawy po wszystkich imprezach, żeby dorobić
Mhm. Mhm. Okej. Z racji nadmiaru energii, rozumiem.
i nadmiaru energii i tego, żeby widzieć sprawczość.
Okej.
Jak wyszorowałam wszystko, tylko jak przychodziłam do szkoły, to ludzie mówili, ale coś śmierdzi domestosem. Ja się nie przyznawałam, bo akurat trzy godziny szorowałam toalety.
<laughs>